Miejsce jeden. Machu Picchu, Peru. Tajemnicze ruiny starożytnego miasta Inków położone wysoko w górach Andów. To prawdziwe arcydzieło architektury. Miejsce dwa. Santorini, Grecja. Słynne białe domy z niebieskimi dachami, malownicze zachody słońca i krystalicznie czysta woda. To raj na ziemi. Miejsce trzy. Park Narodowy Banff, Kanada. Spektakularne jeziora, góry i dzika przyroda. To idealne miejsce dla miłośników natury. Miejsce cztery. Kyoto, Japonia. Miasto tysięcy świątyń, tradycyjnych ogrodów i kulturalnych skarbów. Idealne połączenie tradycji i nowoczesności. Miejsce pięć. Bora Bora, Polinezja Francuska. Niesamowite laguny, luksusowe bungalowy nad wodą i niepowtarzalny klimat. To idealne miejsce na relaks. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić.